Cześć, tutaj Fajlajpik i w dzisiejszym odcinku, kiedy zobaczę moba, ten odcinek się skończy. Jest to pomysł na odcinek zaproponowany przez Olesława T. On też ma właściwie kanał, więc możecie do niego wbić. I standardowo nowych widzów zapraszam do zobaczenia innych moich filmów, bo chyba są yy, fajne. No i my już możemy lecieć z tym odcinkiem. Za mną jest woda, yy, więc, więc ten, yy, w wodzie są ryby i może być ich dużo. Nie, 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 szybko, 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 tak. A w ogóle sobie zmienię takie coś. To powinno być tu. O, już mam zmienione, bo już mam to zmienione, że renderowanie bytów na naj, naj, naj ten. Najmniejszy, na najmniejszej odległości, no i dobra, jeszcze to zetnij się, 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 się. O, no mamy siedem. Ej, <laughs> ej, ja muszę uważać, ja muszę iść pod ziemię, naprawdę. No i ten odcinek może być krótki, ze względu na to, że w tym odcinku no w ogóle zapomniałem, że to jest, że to jest ten. A mam Optifine'a, mam Optifine'a. Mam Optifine'a, ludzie. Idę sobie Fullbrighta ustawić. Nie mogę tego znaleźć. Mam nadzieję, że, że ten... Nie wiem, gdzie jest ten Fullbright. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Jeśli nie, to macie ekran podjaśniony, a ja już będę robił nudne rzeczy, czyli kopał stone'a i szukał. Ja, a, w ogóle wam nie powiedziałem, jaki jest cel tego odcinka. Cel tego odcinka to jest y, dotarcie do Netheru. Nie wiem, czy to mi się uda, mam nadzieję, że tak. No ale wystarczy, że... A myślałam, że craftingu zapomniałem. Wystarczy, że znajdę wodę, lawę, żelazo, no i właściwie już. Tylko muszę właśnie na te moby uważać. Daj Minecraft żelazo. Minecraft, Mojang, dajcie żelazo. O, przynajmniej wungiel jest na Optifine, taki fajny jest. Gdzieś myślałam, że to po prostu są teksturki, a to Optifine na nową wersję. O, proszę, żeby ten wungiel nie był koło jakiejś jaskini, bo wiecie, co w jaskini może być. Dobra, ja sobie w ogóle zrobię pochodnie. Nie chcę cheatować, nie chcę sobie żadnych fullbrightów ustawiać. Ja chcę, ja chcę jak prawdziwy Minecraftowie zrobić sobie pochodnie pięćdziesiąt sześć. O, o, w ogóle tak sobie zrobię. Ale <laughs> teraz jasno, oczy mnie bolą od tego.
To mi się przyda, bo zapalniczka. O, jest krzemień. Pięknie. No i możemy iść niżej. Możemy kopać, będę kopał metodą na czanki, czyli, czyli taką fajną metodą. I dobra, jak się włączała te czanki? Granice czanków widoczne. No, czyli kop-, kopiemy się. W ogóle coś się dziwnego robi. Tutaj, tu jest granica czanka. Chyba tak, dobra. Tu jest granica, czy nie? Tu jest chyba granica, bo nie ma takiego paska gdzieś indziej. O, tu jest granica i idziemy szesnaście bloczków od tamtej do kolejnej granicy i jest stuprocentowa szansa, że będą diaksy na tym czanku. Nie wiem, czemu to się tak baguje z tym, no to kopanie. O, jest koniec, no i na koniec mi się zniszczył oczywiście kilo, więc muszę robić nowy. Chcemy żelazo. No i teraz idziemy, idziemy, idziemy w tamtą stronę, ale właściwie e, możemy po prostu już nakopać jakiś długi tunel w tamtą, o żelazo, nice, w tamtą stronę i jak tu się skończy, to no właściwie, no jak tu się skończy ta, ten chunk, to idziemy tam kopać taki sam tunel, żeby robić tą metodę na e, te dwie kratki. Dobra, możemy sobie ko- e, zrobić już to. Ej, w ogóle ja muszę to oświetlać, bo mogą mi się tu e, moby zrespić. Zapomniałem o tym. Tam jest kolejna, wi- widzę to akurat. Dobra, mam już pięć żelaza. Przydałoby się zrobić jakiś kilofik lepszy, bo naprawdę tym się robi kopię tak wolno, kamiennym, no i jakby co tam coś wykopałem, no ale się pomyliłem. Bo nie zauważyłem, że tu jest granica czanku. Nawet teraz słabo widać, tutaj trochę widać niebieskie takie, o teraz, a nie wiem. Dobra, piecyk mogę sobie na chwilę zabrać. No i widzimy się, jak znajdę jakieś diaksy albo jakąś kopalnię. I w ogóle... Ej, teraz sobie to uświadomiłem, w ogóle jedzenko, jedzonko mi nie znika. I wy mogliście myśleć, że ja cheatuję na początku. No ale po prostu nie biegam szybko, więc to jedzonko się nie zabiera. No ale teraz dopiero... Czemu ja niszczyłem siekierką to?
Bo nie biegam. No nie, teraz sobie uświadomiłem, że, że brak mobów to też brak jedzenka. No ale na razie go nie potrzebuję, więc fajnie. Koniec czanka. To i tutaj ostatnia szansa, że będą diaksy. Jak ich nie będzie, to mogą być pode mną albo wyżej. A jak mm, nie ma, nie ma, nie ma. Może będę kopał na tym czanku, bo już na tym zacząłem o żelazko. No i tutaj już y, prawdopodobnie będą diaksy. Diaksy! Jest! Patrzcie, ile ja tego nakopałem. Są diaksy, no ale teraz jeszcze tylko lawa i ile będzie tych... Nie. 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 Jest, nice, trzeci. Nawet czwarty, bo już się bałem, gdyby były dwa, to ja bym kilofa skraftować nie mógł. Dobra, tutaj jest mój piecyk. No i jak będzie z tą kopalnią? Kilofik diaksowy. Do łopsa. Jeszcze dwa wiaderka, jakbym znalazł już tą, już tą lawę. Mogłem właściwie od razu szukać na tej kopalni, no ale bym mogły mi się narzędzia skończyć. No nie, po prostu wolałem tak. No ale dobra, idziemy szukać tej, tej, tej lawy. Słyszę? Słyszę. Ile ja wody potrzebuję. No, tutaj gdzieś. Ale ją słyszę mocno, tutaj gdzieś musi być. Jest, jest. Kurde. Tam może być jakaś jaskinia z mobami. No ale... O, <laughs> kolejne diaksy. Mogłem od razu tu pójść. Ja to moje tamto żelazo zostawiam. Zbrojki sobie nie robię, bo raczej nie wpadnę do lawy, a jak jakiś potworek mnie zabije, to i tak mm, się skończy wcześniej odcinek. Dobra, bo z tą lawą trzeba uważać. Antysitem się podbuduje. Ej, ej, ja chcę wyżej, chcę wyżej. No, tam już jest taka normalna kopalnia. Y, y, jump, jump. I tu będzie mob na sto procent oczywiście. Na sto procent tu będzie jakiś potwór. Mm. Nie, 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 nie.
Ha. E, zobaczyłem moba. Tam był wieśniak.